Przywitanie klasyczne. No tutaj zwróćmy uwagę, że to jest kobieta jednak, bije się z mężczyzną, więc ciekawy, ciekawy pojedynek. Być może tutaj właśnie dynamika zaważy. Jak wiadomo, tutaj pojedynki są punktowane, trafienia. Także tutaj nie chodzi o to, żeby się pozabijać, tylko jak najbardziej zapunktować.
Nie słuchaj go, zabij go, Ula!
Doping też się liczy, taki też. Dynamiczna walka. Widać, tutaj się zawodnicy nie oszczędzają. Nikt nie czeka na błąd, tylko na tarcie cały czas. No można dopingować oczywiście, także zachęcamy. Można sobie wybrać jakiegoś swojego ulubieńca i do końca turnieju e, go dopingować. Oczywiście hazard jest zakazany w Polsce, ale... Koniec, koniec, halo, halo, już, stop, stop. No i zobaczymy, jaki będzie werdykt. Wielkie brawa dla nich. Narada sędziów, tutaj każdy liczy swojego zawodnika i potem jest weryfikacja. Za chwilę dowiemy się, kto wygrał. I Kamil Szumielewicz.